Apostołowie i uczniowie Jezusa nie wierzyli w zapowiadane przez Niego zmartwychwstanie. Nawet po tym, jak zaczęły pojawiać się informacje o pustym grobie, o Marii, która widziała Jezusa, o uczniach idących do Emaus, którzy rozmawiali z Nim. Uczniowie, podobnie jak inni Żydzi, wyobrażali sobie, że zmartwychwstanie nastąpi dopiero pod koniec wieku, gdy nadejdzie Królestwo Boga. Trudno było im zrozumieć, że jeden człowiek może zmartwychwstać. Zresztą byli realistami, widzieli rzymskie krzyżowanie, śmierć, złożenie do grobu. Ukrzyżowanie było zbyt dosłowne, żeby coś tak niewyobrażalnego mogło się teraz wydarzyć. Jednak dyskusje wśród nich były gorące, a zamieszanie z powodu tych dziwnych wieści niemałe. Ewangelista Łukasz opisuje pierwsze spotkanie z uczniami w Jerozolimie. Gdy to mówili, sam Jezus stanął między nimi i powiedział: Pokój wam. Oni przerazili się i przestraszeni myśleli, że widzą ducha. A on ich zapytał: Dlaczego jesteście zatrwożeni? Dlaczego wątpliwości ogarniają wasze serca? Zobaczcie moje ręce i stopy, to ja jestem. Dotknijcie i zobaczcie, przecież duch nie ma ciała ani kości, a jak widzicie, ja mam. Kiedy Jezus stanął tego wieczoru między nimi, kiedy powiedział im szalom, pokój wam, oni byli przerażeni, mieli wątpliwości. Ponieważ nie nastąpiło jeszcze zmartwychwstanie umarłych, więc uczniowie myśleli, że postać Jezusa jest duchem, zjawą czy widmem. Jednak Jezus, którego zobaczyli, nie był duchem, miał ciało. Było to nowe, zmartwychwstałe ciało. Jego ciało z nadal widocznymi ranami od ukrzyżowania. Nie tylko mogli z nim rozmawiać, dotknąć go, on również jadł z nimi. Jezus zmartwychwstał prawdziwie, realnie, nie był duchem, halucynacją ani zjawą. Zmartwychwstał pierwszy spośród umarłych.